Drodzy Państwo, dzięki, że przybyliście tak licznie. Jesteśmy w miejscu, które jest szczególne. Drodzy Państwo, przyszliśmy tutaj w określonym celu. Walczymy o obwodnicę Strzelna. Wczoraj y, padły tutaj ważne deklaracje. Natomiast my jako mieszkańcy musimy, wiadomo, są trzy dni do wyborów, musimy podchodzić do tego sceptycznie ze względu na to, że już wiele tu obiecano. Cieszę się, że tyle osób przyszło, bo drodzy Państwo, dwoma rękoma podpisuję się pod tym, że jeśli to, ta obwodnica powstanie, super, jestem za tym. Tylko że my musimy przeżyć do tego czasu. Musimy, mamy, jeśli to powstanie i powstanie szybko, to i tak jest to rok gdzieś dwudziesty piąty, dwudziesty szósty. Drodzy Państwo, do tego czasu, czasu my na tym naszym poligonie musimy przeżyć. Nasze dzieci, nasze rodziny całe. Dlatego musimy wymóc poprawę bezpieczeństwa tych ulic. Wiadomo, jak jest ze sprawą rond, to jest sprawa podzielona, ale tu zbieramy podpisy pod mm, postulatami, które są do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Dzisiejsze spotkanie chcemy głównie na to przeznaczyć. Wpisujcie się Państwo, dopisujcie swoje postulaty, które Wam się nie podobają, wykreślajcie. Kto chce, niech wpisze swój adres. Wtedy na pewno otrzyma odpowiedź. Te wszystkie listy zostaną zawiezione do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Teraz może <clears throat> oddam mikrofon koledze.
Jacek już dużo powiedział. Jeśli chodzi o, o te wszystkie postulaty, to są postulaty, które mają na celu poprawę bezpieczeństwa jak najszybciej. Nie za pięć, nie za sześć lat, bo wtedy możliwe, że powstanie ta obwodnica, ale do tej pory dzieci nadal będą chodziły do przedszkola, do tej pory nadal przy wjeździe od ulicy Michelsona samochody będą często pędziły. Do tej pory również na ulicy Powstania Wielkopolskiego od wjazdu od Konina samochody będą również zawrotne prędkości, zawrotne prędkości osiągały. Także te wszystkie postulaty, o których Jacek wspomniał, które można tutaj przy tych stolikach wypełnić, są to postulaty o to, żeby już teraz było bezpieczniej, ponieważ jako mieszkańcy nie chcemy, aby doszło do kolejnej tragedii, aby zginęła kolejna mieszkanka, mieszkaniec, dziecko, dorosły, nieważne. Aby już więcej nie zdarzyła się tutaj tragedia. Jest miejsce właśnie, żeby dopisać swój postulat. My to wszystko zawieziemy do Generalnej Dyrekcji Krajowych Dróg i Autostrad po to, żeby oni też mieli troszkę z tym roboty, to znaczy, kiedy dostaną Kilkaset, miejmy nadzieję, listów od mieszkańców Strzelna naraz. Trzeba będzie je wszystkie przyjąć. Trzeba będzie e, prawdopodobnie na wszystkie również odpowiedzieć, więc to jest cel, jeśli chodzi o te podpisy. No i może teraz Jacek o zasadach, na jakich dzisiaj będziemy tutaj działali.
Drodzy Państwo, jak już jesteśmy i jesteśmy naprawdę bardzo licznie, nadmienię jeszcze, że dzisiaj Państwo macie głos, czyli mieszkańcy. Z tym, że proszę, bez politykowania, ale jak ktoś z mieszkańców coś chce powiedzieć, proszę bardzo. Dziękuję także za przybycie politykom, że są z nami, że nas wspierają w tym proteście. Jak będzie wyglądał sam protest? Drodzy Państwo, mamy pewne ustalenia z policją. Wiadomo, jest to zgromadzenie. Jest to zgromadzenie i musimy się stosować do pewnych zasad. Jestem przewodniczącym tego zgromadzenia, dlatego, drodzy Państwo, jeśli powiem, że w danej chwili wychodzimy na y, blokadę poszczególnych pasów, y, przejść dla pieszych, to w tym czasie przechodźmy sobie, po prostu blokujemy wtedy ruch, żeby pokazać, że walczymy, walczymy o obwodnicę przede wszystkim. Co się stanie, jak nie będzie tej obwodnicy? Wychodząc na drogi, blokując przejścia dla pieszych, drodzy Państwo, właściwie my nic wielkiego nie robimy.